Wrocław, Karłowice, 12 maja 2023, ulica Asnyka dochodzi do ulicy Kasprowicza. Skrzyżowanie Kasprowicza z Boya-Żeleńskiego. Regulacja świetlna ruchu. Piękny, słoneczny, upalny dzień. Zbliża się 12. Jest 20 stopni. Piątkowe przedpołudnie, większy ruch niż zwykle. Czas oczekiwania na przejazd tunelem w kierunku Placu Kromera dłuższy niż zwykle, niestety.
Every time my heart is beating, I can feel the recipe. I wonder if my day is coming. Blame it on the entropy. My blood is pumping, I can see the end is right in front of me. Don't take it from me, I could be everything, everything.
SK.
Wrocław.
Wyjazd z Karłowic. Zielone światło, ale jakieś spowolnienie z powodów różnych.